No siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi Juniorski and welcome back to Roblox Fix It Up. Chciałem odpalić naszą Audi S5, ale niestety the engine won't start. Looks like you're missing an engine block. No i niestety musimy wejść i musimy się pozbyć jednego samochodu. I będzie to niestety, bo mamy tak, BMW M3, Audi RS4, Toyota Supra i mamy dwa VW Golf GTI. Ja wam coś pokażę, nie wiem, dlaczego to tak działa, ale mamy jeden Golf GTI, ja wam pokażę, nie? Condition 100%, on tutaj ma co prawda coś powsadzane, ładnie wygląda ten Golfix. Tu jest w ogóle engine i4 2.0, nie? Ale jak ja podjadę sobie, patrz. Engine, dobra, robimy tak. No odpal to badziewie. Ja wiem, że on jest troszeczkę stuningowany, ma lepszy dyfuzor, ma tutaj lotkę z tyłu wsadzoną. Ma też tutaj spoiler z przodu wsadzony i klatkę z przodu, ale jeżeli my podjedziemy, moi drodzy, zobaczcie, do sklepu, bądź też do gościa, który sprzedaje te samochody, to Nissan Silvia się zrespił, Nissan Silvia też muszę mieć, nie? Dobra, no tutaj nawróć, panie. Kurde. Podjedziemy sobie do gościa, patrzcie, ja do tego gościa podjeżdżam. Ja chcę sprzedać ten samochód, to on mi za ten samochód chce dać coś koło 70 tysięcy, z tego co mi się wydaje, patrz. No siema, patrz, cyk, 54 tysiące, nie? I teraz robimy tak, respawn, pójdziemy do naszego garażu, wejdziemy, weźmiemy 54 tysiące, weźmiemy sobie teraz tego zielonego i mimo że to są dwa te same samochody i zobaczcie, on też ma condition na 100%, ma troszeczkę inne felgi, ale jest chyba obniżany, albo też ma wklęsłe te felgi, bo one tak jak za bardzo tutaj nie pasują do tego samochodu. Mamy ten sam silnik i4 2.0, tutaj powinno być 2,5 wsadzone, ale mówi się trudno. Weźmy, no my podjedźmy, nie, do tego samego gościa i zobaczymy, zobaczycie, ile on chce mi dać za ten samochód. 54 tysiące za tamten. Natomiast wydaje mi się, że on chyba też szybciej idzie. Lepiej idzie, chyba, ale nie jestem w 100% pewien, nie no, chyba nie. Więc robimy tak, patrzcie, podjeżdżamy tutaj i gościu chce kupić ten samochód ode mnie za 33, stary, to jest 20 tysięcy mniej. Ale jeżeli ja tam będę musiał podjechać, klatkę wsadzić, to, 20 tysięcy, mówi się trudno. Sprzedajemy tego zielonego, on mi się za bardzo nie podoba, no mogę go sprzedać też za 70 tysięcy, ale tak czy siak, bo gościu chciał ode mnie go kupić za 70 tysięcy, ale tak czy siak, gościu, który u mnie ostatnio był na ostatnim odcinku i chcieliśmy kupić sell contracts i tak dalej, i tak dalej. Ja niestety, moi drodzy, muszę sprzedać jeszcze 19 samochodów, żeby móc kupować więcej. Nie, żeby móc kupować te sell contracts, nie? To jest bez sensu. Co my teraz zrobimy? Wchodzimy oczywiście do naszego tajnego garażu, w którym zawsze fajne rzeczy wyskakują. Ostatnio dostaliśmy Toyotę Suprę i mamy Nissan Silvia, Nissan Silvia. Fajne dostaliśmy właśnie 200 tysięcy, 250 koła dostaliśmy i dostaliśmy też Opel Corsa, ale dostaliśmy też Toyotę Suprę. Ja otwieram, moi drodzy, garaż. Ja już wydałem na tą gierkę tak dużo, że to jest niemożliwe. Golfix, naprawdę? Jeszcze w dieslu. Dobra, bierz to badziewie, stary. Bierz to badziewie. Za 8 koła. Nie, dobra, otworzymy teraz ten garaż. Ostatni, bo już nie mam bobuksów. Zostało mi 3 bobuksy, ja już wydałem, wiesz ile? 100 zł wydałem na tą gierkę, nie? Dobra, otwieramy. Co to jest? Kaptur.
Renault Captur, wiesz, ile on kosztuje? 20 tysięcy. 11. Niech będzie. Moi drodzy, dobra, wiecie, co robimy? Bo niestety ludzie już piszą, że ten serwer jest jakiś daremny. Mamy miejsce na jeden samochód. Mamy 400 tysięcy. Co my musimy teraz zrobić, to zrobić swapa do Audi RS5, żeby się, chyba że podjedziemy jeszcze na... Wiecie, gdzie podjedziemy? Podjedziemy sobie jeszcze na... No weź, odleć z tym autem, ty. Tu podjeżdżamy. Za 170 sekund coś się fajnego pojawi. Kurde, on ma taką fajną tą becie, nie? BMW M, Audi A5 się pojawiło. Mógłbym kupić Audi A5. Tu jest BMW M3, Audi A5, Audi A5, Audi A5, nie ma Audi A5, nie? No nie ma Audi A5, jest BMW M3 tylko. Ja to kupię szybko, żeby on go nie zdobył, bo już widzę, że leci po ten samochód, nie? Kupimy sobie... To auto nie chce jechać, nie? Tam się Audi A5 zrespiło, gościu je wziął. 1% szansy, no zdobył, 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 no co ci mogę powiedzieć, no. I tak czy siak musimy zrobić... Kurde, no nie da się tutaj nic zrobić, nie? Bez sensu. Idziemy, moi drodzy, naprawić ten samochód. Jaki tu jest w ogóle silnik wsadzony? Wydaje mi się, że tu jest 2.0 wsadzone. No 2.0, no bez sensu, nie? Dobra, jedziemy. Ja naprawię szybko ten samochód, bo tak czy siak musimy sobie troszeczkę kasy Nissan Silvia się teraz zrespił. Lipa, nie? No nie da się w ogóle tym autem jechać. Co jest? Co jest? Dawaj mi do 2.0. 2.0 inline petrol. 40 dolców. Wsadzamy to do tego, okej, tego, tamtego. Jedziemy naprawić to badziewie. Dobra, moi drodzy, mamy drugą BMW. Seria 3 E36. Jest pełno samochodów, nie? Ja nie mogę, no patrz go. Kurde! Dobra, wyjedź tą Hondą. Hondę też bym chciał. Ale Honda nie jest taka fajna. Weź, uciekaj, stary. Normalnie, ty. Wyciągamy wszystko, co jest. I naprawiamy, nie? Ktoś się tam zrespił, fajnie, pięknie. Dawaj tu. Tu szybko, póki jest miejsce. Jeszcze to zrobimy, póki jest miejsce. Lexus się teraz zrespił. No weź, no co jest? No. Nie wytrzymam psychicznie za chwilę, nie? Co jest? To można wyciepnąć. To można tu naprawić, nie? Cyk. Charge. To montujemy. Najpierw to, później to. To trzeba było chyba tu wsadzić, nie? Dokładnie. To dajemy tu. Naprawiamy. Dobra, to już się zrobiło. Zmontujemy, wmontujemy. Volkswagen Polo się zrespił. Przed chwilą jest Golf. Ja je przed chwilą sprzedałem, nie? Tu, jeszcze to się robi. Tutaj możemy zrobić take out. Spark plugi. Tu wmontujemy. Montujemy, dobra, idziemy pomalować na jakiś tam kolor. Condition 91%, mówi się trudno. Wydaje mi się, że powinniśmy tutaj jakieś... Coś jeszcze powinniśmy zrobić, ale jeszcze nie wiem co, nie? Dobra, ten pokolorował na szaro. Więc ja wezmę chyba ten sam kolor, nie? Normalnie. Dobra, niech będzie zielona, dobra, niech będzie zielona, jest fajna.
Co mu tam tak strzela, stary? Skąd mu to tam tak strzela? Dlaczego mi tak te samochody nie strzelają? Dajcie znać koniecznie w komentarzu, dlaczego innym strzelają samochody, a mi te samochody nie strzelają. To ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. Tu jest w ogóle for sale. A czy jak ja kupię ten garaż, to tamten mi się spłaci, sprzeda? Bo ja dałem 100 tysięcy za garaż, nie? Żeby nie było. Ile ja dałem za ten samochód? 11 tysięcy, nie? Sell your car. Nie no, no bez przesady, no przecież to jest Amba Fatima, normalnie Amba Fatima. A czy może ja mam więcej garaży, patrz. Nie no nie mam, no ten garaż już nie działa, ja mam tylko garaż, który ma 6 miejsc, ty. No i to co jest? Patrz, co on ma, nie? Patrz, co mu się zrespiło. Ja nie mogę, no przecież ja tą becie chcę! Chcę tą becię, halo! Dajcie mi tą becię. 54 sekundy i coś się zrespi fajnego. Dawajcie, co tu jest? Tu jest golf. Tu się golf zrespił, nie? Patrz, a już go ktoś kupił, dobra. Honda Civic tutaj stoi, no nie będę Honda Civic kupował. 14 tysięcy? To jest lepsze niż BMW M3? Tutaj w ogóle Lexus też stoi, nie? Lexus, no Lexusów już chyba nikt nie bierze, nie? Każdy poluje teraz na becie, ty. Szkoda, że Porsche tutaj nie ma. Dobra, kiedy będzie respawn? Halo? Kiedy będzie... Lexus się zrespił. Lexus się zrespił. Lexus się zrespił. Punto się zrespiło. Ford Trafic się zrespił. Oh my god, same badziewia, no. Honda Civic się zrespiła. Audi A4 się zrespiło. Ford Trafic, bez sensu. Normalnie bez sensu, nie? No tu jest Ford Trafic, ktoś go już wziął. Mówi się trudno. Lexusa se wziął, może tutaj coś się fajnego zrespi teraz, jak on go kupił. Co się tu zrespi? Dawaj, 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 dawaj. Coś fajnego będzie. No co jest? Dawaj, resp się fajnie. Halo. No Volkswagen Passat się zrespił, nie no, na serio. Dobra, tu się coś za chwilę jeszcze zrespi, bo gościu kupił Hondę. Co się tu zrespi? Miejmy nadzieję, że BMW M3 E39. Peugeot! Nie no, na serio? Patrz, ci tutaj mają Mercedesy, BMW, M5, E60, albo E90, ja się nie znam na tej konfiguracji. Peugeot, the brand of my country. <laughs> Czekaj, tu się coś za chwilę zrespi. Znowu Peugeot! Tu się coś zrespi teraz, patrz. Coś fajnego będzie chyba. Kurde, taki głupi serwer, nic nie ma, nie? A wcześniej się pojawiało non-stop coś, ty. Seat Leon. Czekaj, jakieś Holde się zrespiło. Co to jest? Gdzie to się zrespiło? Gdzie to się zrespiło? Tu? To jest to? Holde Interio? No to jest Civic, ty. A gdzie jest to Holde Interio? Halo. Stary, ja nie wiem, co to jest te Holde Interio.
Co to jest za samochód? To jest to? To jest chyba to, patrz. Hold the interior, confirm. Czy to jest... To nie jest przypadkiem Toyota Celica? Czy tam... No to jest chyba Toyota Celica, nie? Patrz. Hold the interior, stary. Co to może być? Nie wiem, jakiś mega rzadki samochód mam. Za 22 koła. Wsadzimy sobie oczywiście go do garażu. BMW, Mercedes by się też przydał, no jakiś fajny, no. Dobra, co my tutaj mamy wsadzone? Ja tutaj czuję, że jest 2.0, ale chyba też 3.0. Tu jest 3.0. I 4.2.0 VTEC! Moi drodzy, mamy nowy silnik i 4.2.0 VTEC, czyli to jest Honda jakaś. Honda, ale to wygląda bardziej jak Toyota Celica, nie? VTEC. No co VTEC? No co o co chodzi? VTEC, ty. Jakiś VTEC w ogóle, nie? I 4.2.0, stary, jaka ta gra jest zbugowana, nie? I 4.2.0 VTEC. I 4.2.0 VTEC mamy tu, więc musimy kupić najprawdopodobniej to. No patrz, klikam to i to nie działa, nie? Za 50 dolców tutaj sobie wsadzimy VTEC, nie? I 4.2.0 VTEC. Patrz, i znowu mi się maska otworzyła. Dobra, ciśniemy. Chłop się chce ścigać tutaj Seatem Leonem. <laughs> A my mamy Hondę Interior, to co to jest? Czy to jest Honda Legend? Może to jest Honda Legend? Czekaj, ja zobaczę. Honda... Holde Inteiro. Holde Inteiro. Stary, co to może być? Honda? Nie wiem, ale wydaje... Ja się muszę zapytać kogoś. Nie mogę znaleźć informacji, bo taki samochód jak Holde Inteiro nie istnieje. No dobra, no w takiej... Ale to czekaj, czy ja mogę... Ja ci tutaj, patrz, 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 ja ci tutaj wsadzę zdjęcie i zobaczymy, czy on mi coś powie, nie? Co to jest w ogóle za samochód, nie? Holde Inteiro, no. Honda Integra. Honda Integra DC2. A jest, rzeczywiście, patrz, Honda Integra DC2. No! To jest to! Honda Integra Type R. Patrz, białą musimy zrobić. Honda Integra Type R. A tu jest jakaś inna, już taka nowsza. Widzisz, takie inne światła ma. BMW M5 E39. Ja nigdy nie zdobędę tego samochodu. Najgorsze jest to, że ja już nie mam. Wiecie, czego już nie mam? BMW K5, no BMW M5, no. Chyba sprzedam tą Hondę. Chyba sprzedam tą Hondę, zrobimy ją na biało. Honda Integra DC2. I wydaje mi się, że my tam też będziemy mieli, wiecie co tam będziemy mieli? Ja tam chyba widziałem jakiegoś body kita. Tak mi się wydaje. Dobra, dawaj, naprawiamy szybko ten samochód. Na biało robimy. Tak jak ustawa przewiduje. Condition, dobra, ciśniemy teraz do tyłu. Musimy go naprawić. Honda. No, czy ta Honda Integra jest ładna? No to jest nowy samochód, którego nie było. Patrz, on kupił BMW M5. Pff, tu jest w ogóle nawet napisane Integra, widzisz? Patrz, tu. Jest napisane Integra. No, no. Honda Integra, no teraz to dopiero zauważyłem. Honda Integra. Ładnie zrobiona, no BMW M5 E39.
Stary, to jest niemożliwe, nie? 3% szansy, no to te golfy mi się częściej respią, stary, niżeli wiesz co? Niże... No, pal to proszę cię. Niże... Ten, ale to on też ma. Ale on ma BMW M3, E36, no to jest popularniejszy samochód, no. No ale ten to jest samochód, którego jeszcze nigdy nie mieliśmy. Nie mieliśmy też VTEC-a. Więc muszę wam powiedzieć, że zobaczymy, jak to w ogóle idzie, bo to jest dopiero pierwsze takie ten teges, że możemy sobie ogarnąć temat, nie? Z takim samochodziksem. No ja wcześniej tego nie widziałem. To jest pierwsza właśnie VTEC, a VTEC-i podobno są dobre, nie? Dobra, dawaj, tu jedziemy, tu się naładuje. Bateria, dobra, wsadzimy teraz to tutaj, install part. Teraz robimy tutaj install. Nie jedź! Nie, no co jest? Znowu się auto psuje. Dobrze, że do przodu pojechało. Ta gra jest tak zbugowana, że to jest niemożliwe. Ona jest coraz to bardziej zbugowana, no mówi się trudno. Dobra, to zamontujemy. To tutaj chyba też trzeba wsadzić. Dokładnie, tu leci woda teraz. Cyk. To się naprawia. Dawaj, naprawiło się. Ja, naprawiło się. No repairs needed. Wyciągamy te spark plugi. Zamontujemy je i teraz, moi drodzy, możemy jeszcze to wsadzić. I nasz samochód jest gotowy. Honda Integra. Odpal to badziewie. Condition na 100%, więc jest spoko. Ty... Co? To te VTEC-i tak strzelają, patrz. Te VTEC-i... Ale jak to trzeba zrobić? Jak te VTEC-i strzelają? Czekaj. Patrz. Ręczny? Na ręcznym on tak ciśnie. Ale kiedy on zaczął strzelać? Kiedy on zaczął strzelać? Te fele w ogóle są git? Te fele są git, no. 22 tysiące dałem za ten samochód. Jedziemy zobaczyć teraz do zioma, ponieważ wydaje mi się, że my tam możemy... Ty, Nissan L750ZX się zrespił. Ja nie wytrzymam psychicznie. Dobra, ciśniemy pod prąd, bo pod prąd, no niestety, mówi się trudno. Zobaczymy, ile ten samochód wyciśnie. Honda Integra 2.0 VTEC. Nie no, ładny samochód, no podoba mi się. Mi się takie Japońce stare podobają. Teraz one idą, wiecie jak, w... Ford Traffic się zrespił. Czy tam Transit. 179. On tak samo idzie, leci jak Audi RS, RS4 B5. Te niebieskie, które mamy. Taka Integra też jest spoko, no podoba mi się, no. Ale wydaje mi się, że ją sprzedamy, mimo że tam jest chyba 10, 7% szansy na to, że się zrespi? Chyba tak. Jedziemy zobaczyć jakiegoś body kita. Wydaje mi się, że jakiś body kit powinien się tutaj pojawić. No nowy samochód, nigdy takiego nie mieliśmy. I on się też pojawił w update'cie, jak ja byłem na urlopie. Więc jest to nowe w sumie, no. No kurde, co jest? No nie mogę, no. Dobra, jest git. No. Światełka ma takie. Patrz. Czekaj, ci pokażę. Światełka ma takie.
Fajne. Kierunkowskazów tu chyba nie ma w tej gierce. Nie ma, nie ma, nie ma, dobra. Halo. Trąbek taki jak zawsze. Najgorsze jest to, wiecie, co jest najgorsze, że ja teraz muszę kupować już lepszy garaż. Jak ja kupię lepszy garaż, to on kosztuje chyba 350 tysięcy, zostanie mi 33 tysiące, plus samochody, które mam w garażu. Więc zaczyna się robić trochę ciasno z pieniędzmi, chyba że kupimy sobie trochę kasy, żebyśmy mieli, patrz, Honda, 7% jest ta Honda Integra, 7% szansy jest. Bo potrzebujemy jeszcze Lexusa, potrzebujemy to, potrzebujemy tamto. Dobra, lecimy, patrz, co my tutaj mamy? Tutaj mamy Dogo, Mata, tu jest Hold Interior, widzisz, patrz. Mówiłem ci, że patrz, 470, mówiłem ci, że coś możemy tutaj wsadzić do tego, patrz. No, no, no. Myślałem, że będzie ten taki spoiler inny, ja ci po... Czemu tutaj coś leży, stary? Hold Interior, no nie ma nic więcej. W ogóle tu jest Mazda RX-8 chyba jest też. Ja nie wiem, stary, jakie tutaj w ogóle są procenty szans, żeby się to auto zdobyło, nie? Bo ta, widzicie, ta Honda, to ona ma taki większy ten spoiler, widzisz, patrz. On, Type R, nie? Ona ma taki większy ten spoiler. Ja wiem, że to jest chyba nowsza wersja, ale no tu masz, tą, co my mamy, to ona ma taki wyższy spoiler. Takie coś, nie? A my mamy takie, to takie coś X, nie? Takie coś X mi się wydaje, no. Dobra, idziemy zobaczyć, ile ja za ten samochód dostanę. Bo jeszcze się zastanawiam nad sprzedażą. To jest pierwszy samochód do Ale mam samochody, co? To jest pierwszy samochód, który byśmy mogli sprzedać. Jeszcze w ogóle musimy zrobić Audi RS5, bo pamiętajcie, że ten samochód tam nie ma silnika, nie? Dawaj, odpalaj to badziewie, jedziemy do gościa zobaczyć, ile on mi za ten samochód da. 22 tysiące dałem za ten samochód, plus naprawa, plus ten spoiler to jest 23 tysiące. Zobaczymy, ile on mi zaoferuje za ten samochód. No jest zrobiony, jest 100%, nie mam tutaj lepszych opon, ale to są takie idealne, no pasuje do tego. Gościu jedzie Fordem Trafikiem, kiedyś wsadzimy do Forda... No widzisz! On czasami se strzeli tak pierdnie, nie? 34 tysiące, mamy zysk 10 tysięcy, no. Dobra, ten samochód jest jakby co pierwszy na sprzedaż. Condition. Ten samochód jest jakby co pierwszy na sprzedaż. Wiem, że gdzieś tutaj w mieście mamy garaż, który jest chyba większy. I on jest chyba z tego, co mi się wydaje... Czekaj, tu se podjedziemy. Tu jest też jakiś garaż, ale wydaje mi się, że my jego kupić nie możemy. Bo następny garaż, jaki możemy kupić, jest tu, bo tamten jest... Tam, tu jest for sale, patrz, tutaj mamy dwa, nie? Patrz, for sale. 800 tysięcy? Oh my god, 800 tysięcy? 399 bobuksów. No a ile on tutaj ma miejsca w ogóle? A ten ile ma tutaj miejsca? Bo ja mam tamten garaż na 6 aut. Buy garaż. 10 slotów. You will lose your previous garage, but your cars will be transferred to the new one. Confirm. Nie mam tyle kasy, nie. We don't have enough money. Czyli tam mamy na 10 miejsc. Ale czekaj, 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 czekaj. A to?
Ile? 16 slotów. Więc ja muszę chyba... Najlepiej będzie dla mnie wydać bobuksy, wiecie? Bo tu jest 399 bobuksów, a za 399 bobuksów mamy tylko 75 tysięcy kasy. A ten garaż jest warty milion, nie? Więc my sobie kupimy następnym razem ten garaż. Wydaje mi się, że to będzie jakiś taki OP garaż. Bo wiem, że gdzieś tutaj są takie garaże, takie mega OP, że tam masz aż chyba dwa poziomy z tego, co mi się wydaje. I tu jest jeszcze jeden garaż, nie? Tutaj. Tu jest jeszcze jeden garaż, który jest lepszy niżeli ten, co mam teraz za 100 tysięcy. Jakbyśmy kupili za 399 bobuksów, no to by było lepiej, nie? To by było o wiele lepiej. Ten jest warty 350 tysięcy. Ile on mi tutaj da rzeczy? Patrz, 350 tysięcy. 8 slotów, widzisz, cancel. 8 slotów, czyli dostajemy tylko i wyłącznie dwa więcej miejsca. A tamten za 399 bobuksów. No ci powiem, że może być spoko, bo 16 slotów. My już teraz mamy 6 samochodów. Jest tu w ogóle jeszcze jakiś inny garaż? Na przykład za 599 bobuksów? Może będzie taki lepszy, nie? Żeby nie było sceny, że ja na przykład tutaj, kurczę, kupię sobie teraz garaż za bobuksy i się okaże, że gdzieś tu jest jakiś inny, nie? Jakiś taki lepszy. Tu raczej niczego nie ma. Nie, tu niczego nie ma. Tutaj w ogóle jakiś kotek jest chyba? Tutaj niczego nie ma. No nic, no poszukamy jeszcze jakiegoś garażu. Ale one są chyba też na mapie. One są na mapie zaznaczone. Aha, dobra, to mamy tak, 10. Ten jest Robux garaż, ten jest na 3, 4 garaż, 6, 8. No i to by było na tyle. No to musimy kupić za bobuksy. Bo to jest najlepszy garaż, nie? Najlepszy garaż za 399 bobuksów. Moi drodzy, jeżeli chcecie, żebym kupił ten garaż, zostawcie łapkę w górę. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Roblox Fix It Up podobał. Zostawcie łapkę w górę, jak wam powiedziałem, subskrypcję i widzimy się na następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!